Hejo, z tej strony Foxy, witam was w drugim odcinku Five Nights at Freddy's Sister Location, tak! Dzisiaj lecimy trzecią noc, więc, więc bez większego bablenia zaczynamy grę. Więc idziemy! Let's go!
Due to unforeseen malfunctions from today's shows, your nightly duties will require you to perform maintenance that you may or may not be skilled enough to perform. It became necessary for technicians to attempt to disconnect Funtime Freddy's power module.
No dobra. Dobra, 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 dobra!
However, they were unsuccessful.
Stul pi!
Allowing them to try again would be an inefficient path forward, as we would need to allow six to eight weeks for recovery and physical therapy. You will need to reach the parts and service room on the other side of Funtime Auditorium to perform the procedure yourself. Let's check on Ballora first and make sure she's on her stage.
Dobra. Więc już się sprawdzam Ballorę. Co się da?
Great, it looks like everything is as it should be in Ballora Gallery.
Aha, jest dobrze, tak? Czy co tam się działo?
Let's check on Funtime Foxy. It's important to make sure she's on her stage before entering.
O, nie ma jej!
Great, it looks like everything is as it should be in Funtime Auditorium. There is no need to check on Baby tonight. Please refrain from entering unauthorized areas. Proceed directly to Funtime Auditorium.
O kurwa mać. Funtime Foxy, nie! O nie! Ja wiem, co tu się będzie działo! O nie! O, no, no to sobie pokrzyczę. No to sobie pokrzyczymy. Dobra, let's go. Ja wiem, ja wiem.
Funtime Auditorium maintenance vent opened.
O ja pierdolę.
Unlike Ballora, Funtime Foxy is motion activated. For this reason, it's important to keep the room dark, as to not accidentally activate her. You have been provided with a flash beacon. Use it if you need to get your bearings and to ensure
Uff. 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 Moje serce. O. O. Już spokojnie, Foxy. O. O, aż mnie zabolało. O. O. O, się wydarłem. O. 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 Uff. Chwila, widzowie. Ja muszę, ja muszę, ja muszę się uspokoić. Nie dam rady teraz. Ja pierdolę.
Uff. Ale podskoczyłem. Ale się wystraszyłem. Jeszcze nigdy aż tak bardzo się nie wystraszyłem jak teraz. Ten jumpscare, te jumpscary są tak głośne. Boże! Ale mi serce bije. O Boże. Nie, naprawdę, widzowie, zagrajcie w to sami. Się przekonacie, co ja czuję, bo... O Boże, to ja już wiem, co czuł Elek. Tak, dokładnie już wiem, co on czuł, kiedy przechodził tą noc. Już dokładnie wiem, jak on się czuł. Nie dam rady, no kurwa, nie chcę tam iść, no ja pierdolę. Dobra, let's go. To ja... To, e, to ja nie będę nic mówił, żeby się nie wystraszyć. Tak, tak. No bo jak coś zacznę mówić, no to się zesram na pewno. Więc dobra, skupienie, znaczy dobra. Yy, postarajmy się nie wystraszyć.
Fredbear Auditorium maintenance vent opened.
Unlike Ballora, Funtime Foxy is motion activated. For this reason,
Kurwa, co jest? Do chuja! Dobra, zesrałem się, ale już, ale już nie aż tak bardzo. Co jest? Jest! O! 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 Jezus!
Motion trigger, parts and service.
O!
great job reaching parts and service. It seems that Funtime Freddy is out of power, which should make your job much easier.
Nie zjebmy tego!
The release switch for the chest cavity is located on the underside of the endoskeleton jaw. To reach it, we will first need to open the face plates. You will need to press the faceplate release triggers in a specific order, and it's important to be as precise and as careful as possible. For clarification, please note that I'm Great, now locate, great, now carefully locate and press the button next to Freddy's right eye.
Right eye! Czekaj, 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 czekaj! To jest to. A, tu mam, czekaj, gdzie to? Right eye. No right eye, halo! No klikam na... Klikam na ten! Na prawe oko, co jest? No co jest? Right eye. Right eye.
Ale to z jego perspektywy czy z mojej? Bo nie wiem. Right eye. Czekaj chwilę, ja to może sobie, nie wiem, przyciemnię, bo ja tego nie widzę. A!
Great! Now carefully locate and press the button just above Freddy's nose.
Okej, dobra.
Good job.
No.
The faceplates should now be open. Locate and press the small button on the underside of Freddy's endoskeleton jaw.
Który? Który mam kliknąć? Oj, kurwa!
Excellent. The chest cavity should now be open.
Dobra.
Great work. You will now be required to remove the secondary power module from the Bonnie hand puppet. Press the large black button beneath Bonnie's bow tie to release the power module.
O nie! Będę musiał kliknąć na nosek tego bombona, nie! Ja to pamiętam, no nie! Ja to pamiętam, to było straszne. Kurwa! Czekaj, czekaj. On tylko się pojawia z dwóch stron, prawda?
Press the large black button beneath Bonnie's bow tie to release the power module.
No dobra, ale go nigdzie nie ma! Jakby był, to bym kliknął. No nie ma go. On się chowa, no!
Press the large black button beneath Bonnie's bow tie to release the power module.
No wiem, nie przypominaj! Próbuję ogarnąć, gdzie on jest, bo...
A, kurwa! O ja pierdolę. No i muszę jeszcze raz Funtime Foxy'ego przechodzić, tak? O kurwa. Jezus. Jezus, ja przy tej grze naprawdę. O! To jest ten! Znam tą grę. Tu trzeba te cupcake'i dawać. Zajebiście. O, dobra. Tu chyba trzeba było przeskoczyć to. No, ten cupcake pojebany. Ale dobra, my tą, my tą minigierkę ogarniemy potem, bo naprawdę na razie mi się nie chce tego ogarniać. Ja pierdolę! Nie mam siły już, nie mam siły się nawet denerwować na to. Po prostu nie mogę. Jak długo mam poczekać? Ja pierdolę. O, o! Gnojuwa stała przed drzwiami. Tak, przed drzwiami stała, no i bym umarł. Kurde, co za ś...
Motion trigger.
Pełna suka. Ja pierdolę. Nie, pojebana jest ta gra. Nie, nie, ta noc, ta noc to takie zdzierstwo. Jak ja mam to zrobić, jak... Nie, nie. Nie, nie dam rady, nie dam rady, no to chuja, kurwa. Nie dam rady przy tej grze, no nie dam rady psychicznie. Jak to się do cholery robi, no. Są te niby dźwięki, co? Nie wiem, jak to zrobić, czekajcie chwilę, naprawdę, poglądam ich jakieś tam poradniki, bo ja robię wszystko, co mi ten gościu każe, a i tak jest gówno.
Ja pierdolę. Dobra, powiem wam, że spędziłem chyba dwadzieścia minut na sprawdzenie, jak to działa, masakra. Jak działa ten cały bombon. I po prostu, kiedy, e, kiedy ten słyszymy, że on się porusza, to, to on może się pojawić albo po lewej, albo po prawej i nie, i nie mam kliknąć na jego nos, tylko, tylko na guzik. No. Więc muszę poczekać, aż on cały wyjdzie.
Funtime Auditorium maintenance vent opened.
Jest! Był! Cholera! Był!
Press the large black button beneath Bonnie's bow tie to release the power module.
Dobra. Ogarnięte. Jest, jest, jest. Jeszcze, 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 jeszcze.
Great job.
Jest!
You've acquired both power modules.
O!
This completes your tasks for the night.
O Boże!
Please exit the building through Funtime Auditorium, and we'll see you back here again tomorrow.
Boże, chyba pół godziny na to spędziłem godzinę. Nareszcie! Okej. Tu z tego co pamiętam, Funtime Foxy zabijała pod koniec i to jest nieunikniona śmierć, ale i tak się boję, ponieważ ją słyszę, cholera, jak łazi gdzieś obok. Więc, więc ja nie wiem, czy ona przypadkiem wcześniej mnie, mnie nie może, nie może zabić. Ale to jest... Ale to był cel gry, tak? To był cel gry? Tak, to był cel gry, ja się wystraszyłem. O! W końcu, Jezus, chwila! Bo nie mogę. Czwarta noc, nie! To już w tym odcinku nie, nie! Nie, te pająki, nie!
You've been sleeping for quite a while.
Nie, nie!
I think they noticed that you never left the building last night.
To w kolejnym odcinku, nie ma nawet opcji.
The cameras were searching for you, but they couldn't find you.
Mogę to skipować? Kurwa.
I have you hidden Too well.
Ja pamiętam tą noc! O nie!
You.
Wie, e, większy, e, ten... Większość osób powiedziała, że to... Mówiła, mówiła mi, że to jest najtrudniejsza noc. I to prawda! To jest najtrudniejsza noc w tej grze. Nie licząc Custom Nighta, oczywiście.
Don't be afraid.
To to jest najtrudniejsza noc.
I'm not going to hurt you. I am only going to keep you for a little while.
Dobra, widzowie, czy ja mogę tutaj...
Try not to wiggle, though.
No, a wiecie co?
You're inside something that came from my old pizzeria.
Spróbujmy raz. A spróbujmy. Ale tylko raz spróbuję i wtedy koniec odcinka.
I don't think it was ever used.
Dobra, baby. O, dobra, tu jebnie coś, dobra, już wiem. Akurat wiedziałem. No i zaczynamy. Festyn zabaw. Jak mówię, to tylko jedna próba.
I'll open the faceplates for you. That way they can find you on the cameras. Now all you have to do is wait. I'd recommend that you keep the spring locks wound up. Your breathing and your heartbeat are causing them to come loose. You don't want them to get too loose. Trust me.
Okej, no i tutaj właśnie pojawiają się te zasrane miniryny. Podkręcamy oczywiście. Dobra, idzie tam, ale mam czas jeszcze, żeby to nakręcić. No na razie gładko idzie. Nie ma jakiegoś dużego tutaj problemu z tym. Ale zaraz się zacznie, powiem wam. Zaraz się zacznie horror. Spadła. Dobra. Jakby mi się udało to za pierwszym razem przejść, to byłbym najszczęśliwszym lisem na świecie. O kurwa. Zaczyna się. I robi się niewesoło.
Kuźwa, wszystko pada. Wydupiaj. Proszę. Niech to będzie koniec. No błagam. Już po mnie. Kurwa. No już kończcie! Koniec! Skończcie to! Jest! Za pierwszym podejściem najtrudniejsza noc! Nie wierzę! Duszę się, kurwa!
As the moon rises, so also rises the tension between sworn lovers.
Jest, kurwa! O! O!
Clara is not my baby.
Niedobrze mi! O!
Vlad, you suck.
Wait, was that a vampire joke? That was so lame, Clara.
Kurwa!
Like I haven't heard that a million times.
Jak?
Okay, well, how's this? I'm taking the car.
Jak?
The joke's on you, it's a rental.
Najtrudniejsza noc w grze!
Well, the joke's on you. I set the thermostat to ninety before I left.
Good, I like it warm.
Jak?
Good, because I also set the house on fire!
Za pierwszym razem!
How will it all end? The passion, the tension, the intrigue. Tune in tomorrow for the exciting conclusion.
No, no nie, nie zjadłem nawet popcornu, kurwa. Ale dobra, przeszedłem to gówno. O Jezu! Jak ja to zrobiłem? To jest w ogóle niemożliwe. To jest w ogóle niemożliwe. Jak?
Welcome back to your last day on the job.
Dobra, kończę ten film, koniec.
That is the last day of your first week. Some of the most valued qualities that we like to see in new employees are determination, fearlessness, and a genuine disregard for instinctive self-preservation.
W kolejnym odcinku będziemy przechodzili Ennarda. E, dobra, e, ktoś, e, ktoś do mnie dzwoni. Dobra, widzowie, więc to już tyle, jeśli chodzi o ten film. Nie wierzę, że mi się to udało. To jest po prostu niepojęte, naprawdę. Więc dobra, widzowie, w kolejnym odcinku będziemy właśnie przechodzić Ennarda i Baby. Więc mam nadzieję, że damy radę. O Boże, najgorsza noc za mną. Jak ja się cieszę za pierwszym razem. Nie musiałem się z tym męczyć gównem. A, ale powiem wam, że na styk. Na styk, naprawdę. Na styk mi się udało. O!
Dobra. Wybaczcie, że, że tak się zaciąłem, ale po prostu ten... To, co, to, co zrobiłem, to jest po prostu niemożliwe. Dobra, kończę film, to już tyle. Widzimy się w następnych odcinkach. Na razie, bo...